Do laboratorium histologicznego trafiają próbki w postaci skrawków tkanek, biopsji czy płynów ustrojowych. Tutaj przygotowywane są do dalszej analizy na mikroskopie świetlnym, konfokalnym czy przy użyciu cytometrii tkankowej. Zautomatyzowany system do barwień histologicznych pozwala na precyzję otrzymywanych wyników, która jest ważna zarówno dla badań naukowych, jak i dla diagnostyki klinicznej. Nowy, w pełni zautomatyzowany system do barwień immunohistochemicznych oraz immunofluorescencyjnych pozwoli na zastosowanie nowych markerów w diagnostyce klinicznej, takich jak M R N I R N A oraz markery białkowe. To stwarza zupełnie nowe możliwości, które na pewno w niedalekiej przyszłości zostaną wykorzystane w Centrum Medycyny Translacyjnej.
Nowoczesne badania powinny być wykonywane w warunkach spełniających najwyższe standardy. Tego typu warunki zapewniają pomieszczenia typu clean room, które charakteryzują się najwyższym poziomem czystości. Pomieszczenia takie dotychczas były głównie wykorzystywane w branży farmaceutycznej, biotechnologicznej, medycznej, przemysłowej, ostatnimi czasy również w badaniach naukowych, w laboratoriach badawczych. Pomieszczenia o wysokiej klasie czystości pozwalają na pracę z materiałem biologicznym, który ma minimalny kontakt z zanieczyszczeniami, takimi jak bakterie, wirusy, pył, kurz czy opary chemiczne. Dzięki temu uzyskujemy wiarygodne i powtarzalne wyniki, które są gwarancją jakości.
Znajdujemy się przy stacji roboczej, która umożliwia nam prowadzenie zautomatyzowanej hodowli, eksperymentów, w których możemy badać wiele czynników i zmiennych jednocześnie, jak również wizualizację wyników w kulturach komórkowych. Takie wstępne, przekrojowe badania są świetnym punktem wyjścia do prowadzenia głębszej analizy przy użyciu mikroskopii konfokalnej. Mikroskopia konfokalna jest techniką, która umożliwia nam zajęcie się i badanie pojedynczych komórek. Nasz system jest unikalny dlatego, że jest oparty na spinning dysku, dzięki czemu możemy z dużą dokładnością i w bardzo szybki sposób badać wielkie populacje pojedynczych komórek.
Kiedy w hodowli wytypujemy populacje, które są dla nas interesujące i mogą nieść ze sobą ciekawe informacje, możemy wyizolować je przy użyciu mikrodysekcji. Ta metoda polega na tym, że przy użyciu bardzo silnego lasera wycinamy z, pod kontrolą oczywiście mikroskopu z preparatu pojedyncze komórki. Te komórki mogą później być oceniane przy użyciu technik biologii molekularnej.
Laboratorium mikrobiologiczne zostało wyposażone w aparaturę, która służyć będzie wewnętrznej kontroli czystości pomieszczeń Centrum Medycyny Translacyjnej. Oprócz tego możliwa jest mikrobiologiczna diagnostyka kliniczna, która następnie będzie kontynuowana w laboratoriach biologii molekularnej przy użyciu technik sekwencjonowania nowej generacji oraz techniki real-time P C R.
Pracownia biologii molekularnej pozwala na badanie zmian na poziomie komórkowym zachodzących w organizmach żywych pod wpływem czynników biologicznych, fizycznych czy chemicznych. Wyposażenie tej pracowni umożliwia nam badanie nowych związków o potencjalnych właściwościach terapeutycznych, takich jak działanie przeciwnowotworowe, przeciwzapalne czy y, przeciwbakteryjne. Również umożliwia nam badanie mutacji czy y, zmian w ekspresji genów y, zarówno w komórkach prawidłowych, jak i zmienionych y, chorobowo. A również w ramach badań biorównoważności możemy badać materiały czy biomateriały, które mogłyby być wykorzystywane w medycynie, czyli w transplantologii, kardiologii czy ortopedii.
W odróżnieniu od mikroskopii skupiamy się tutaj nie na całych strukturach w komórce, a na poszczególnych ich składnikach, na białkach, jak również na D N A, w której jest nośnikiem bardzo wielu informacji. Dlatego też metody biologii molekularnej, takie jak real-time P C R czy wszelkie oznaczenia proteomiczne, umożliwiają nam w sposób bardzo precyzyjny zbadanie tego, co dzieje się wewnątrz komórki.
Znajdujemy się w pracowni spektrometrii emisyjnej z plazmą indukcyjnie wzbudzoną. W pracowni tej możemy wykonywać szereg analiz chemicznych, przy pomocy których możemy oznaczać zawartość składników mineralnych, mikro i makroelementów w najprzeróżniejszych matrycach. W matrycach chemicznych, biologicznych, fizycznych, generalnie w zależności od potrzeb. W centrum prowadzimy szereg badań zarówno in vitro, jak i in vivo, w których analiza składników mineralnych stanowi bardzo istotny element analityczny. W pracowni tej możemy również określać zawartość nanocząstek złota, srebra, platyny, teluru i innych w zależności od potrzeb. Również prowadzimy współpracę z różnymi ośrodkami właśnie w tym zakresie, w którym my pracujemy, czyli analiza składników mineralnych.
Znajdujemy się w laboratorium hodowli komórkowych o niższej klasie czystości, gdzie przeprowadzane są wstępne procesy optymalizacji do badań takich jak na przykład chemooporność czy migracja oraz działanie różnych czynników wzrostu na komórki, aby te procesy zostały zoptymalizowane, zautomatyzowane i przeprowadzone na dużą skalę w badaniach medycyny regeneracyjnej.
W tej chwili znajdujemy się w laboratorium biotechnologii gamet i zarodków, które zajmuje się szczególnie wytwarzaniem metodami in vitro zarodków bydła oraz w planach mamy również myszy, które służą do badań bardziej podstawowych. Mamy do tego szereg bardzo profesjonalnych, specjalistycznych urządzeń, które pozwalają w warunkach w standardzie medycznego in vitro pozyskiwać, zapładniać i rozwijać zarodki zwierząt doświadczalnych. Tutaj mamy z kolei urządzenie, czyli tak zwany mikromanipulator pozwalający zapładniać oocyty metodą I C S I, czyli do cytoplazmatycznej iniekcji plemnika, bądź też do pozyskiwania blastomerów do badań genetycznych. W tym momencie przygotowany jest sprzęt właśnie do tego zabiegu pobierania blastomerów, jak również ten specjalistyczny mikroskop pozwala na filmowanie i analizę obrazu. W sąsiednim laboratorium znajduje się sprzęt, który wykorzystujemy do kriokonserwacji, czyli zamrażania bądź witryfikacji zarodków czy oocytów. Do tego służy ciekły azot, który, który używamy na co dzień, jak również specjalistyczne urządzenia pozwalające na schładzanie pod kontrolą elektroniczną w określonym, przewidzianym tempie. Niedawno dołączyła do nas pani doktor Żyżyńska-Galeńska, która specjalizuje się w badaniach nad rozwojem zarodków i analizą różnicowania komórek w zarodkach. Odbywa się to na zasadzie wybarwiania specyficznych białek pojawiających się w określonych komórkach zarodka w określonych momentach jego rozwoju. Prawidłowość pojawiania się ekspresji tych białek świadczy o prawidłowym rozwoju, bądź jeśli takowej prawidłowej ekspresji nie widać, o nieprawidłowym rozwoju zarodka. Takie różnicowanie komórek jest wywoływane w zarodku różnymi czynnikami. Być może będzie można również użyć do różnicowania komórek macierzystych w badaniach Centrum Medycyny Translacyjnej, które to badania mogą następnie posłużyć do sterowanego różnicowania tkanek w celach terapeutycznych.
Znajdujemy się w jednym z pomieszczeń w tak zwanej strefie czystej zwierzętarni C M T. Jeśli chodzi o naszą zwierzętarnię, składa się ona z części hodowlanej, eksperymentalnej, z pełnym zapleczem magazynowym, kwarantannowym i gospodarczym, a także kompleksem laboratoriów. Każde z pomieszczeń w obrębie naszej zwierzętarni jest podłączone do tak zwanego systemu B M S, czyli Building Management System, dzięki czemu monitorowane są ustawione uprzednio parametry dotyczące temperatury, wilgotności, liczby wymian powietrza czy cykli dnia świetlnego. Jeśli chodzi o zwierzęta, które mogą być utrzymywane w tym kompleksie, to oczywiście gatunki należące do zwierząt tak zwanych laboratoryjnych, głównie myszy i szczury, ale także zwierzęta gospodarskie, a także towarzyszące, na przykład psy, świnie, owce, kozy czy nawet konie. W obrębie zwierzętarni dla małych zwierząt mamy dostęp do pełnego zestawu w tak zwanym gabinecie zabiegowym, między innymi stoliki do zabiegów dla gryzoni, wysokiej klasy aparaturę do anestezji wziewnej, dzięki czemu wszystkie procedury wykonywane są w najwyższym standardzie, w pełnym znieczuleniu, to znaczy tak, żeby zwierzęta nie odczuwały ani bólu, ani stresu. Przy użyciu tego sprzętu możliwe jest obrazowanie przyżyciowe zwierząt, czyli w warunkach in vivo. Na tym obrazie widzimy przykład z wykorzystaniem luminescencji i promieniowania rentgenowskiego u myszy. Centrum Medycyny Translacyjnej wpisane jest jako ośrodek do Ministerialnego Rejestru Użytkowników, to znaczy jednostek upoważnionych do przeprowadzania doświadczeń na zwierzętach. Wszystkie przeprowadzane u nas doświadczenia i procedury przeprowadzane są zgodnie z wytycznymi zawartymi w ustawie o ochronie zwierząt wykorzystywanych do celów naukowych lub edukacyjnych. Jeśli chodzi o utrzymanie gryzoni, myszy i szczurów, po przebytej kwarantannie w odpowiednio przygotowanych dla nich pomieszczeniach trafiają tutaj. W tego typu klatkach bytowych, odpowiednich dla ich gatunków, rozmiarów i potrzeb, z zachowaniem ich dobrostanu, umieszczane są w specjalnie do tego przygotowanej, wentylowanej szafie. Każda z takich szaf ma monitorowaną stale i kontrolowane parametry środowiskowe, to znaczy ciśnienie, wilgotność, liczbę wymian powietrza, cykl świetlny i zawartość gazów. W trakcie przeprowadzania doświadczeń zachowana jest oczywiście zasada trzy R, uzyskiwane są odpowiednie zgody komisji etycznych, a także nadzorowane są one przez odpowiednich lekarzy weterynarii.
Usytuowanie naszej zwierzętarni w bliskim sąsiedztwie z laboratoriami pozwala na przeprowadzanie pełnego pakietu badań, tak i laboratoryjnych, jak i z wykorzystaniem modeli zwierzęcych. Po uzyskaniu pozytywnych wyników w doświadczeniach z użyciem myszy, szczurów czy królików, przechodzimy do prowadzenia badań z wykorzystaniem dużego modelu zwierzęcego. Najczęściej są to świnie.
Świnia jest bardzo atrakcyjnym gatunkiem do modelowania udaru mózgu przez jej bliskość anatomiczną i funkcjonalną do człowieka. Mózg świni jest tylko dziesięć razy mniejszy niż mózg człowieka i w porównaniu do tego mózg gryzoni, mózg myszy jest tysiąc razy mniejszy od mózgu człowieka. Poza tym kompozycja istoty białej i istoty szarej w świni jest praktycznie taka sama jak u człowieka. Świnia ma girencefaliczny mózg, więc to są takie cechy, które sprawiają, że ten gatunek jest bardzo atrakcyjny do modelowaniu chorób neurologicznych, a szczególnie do modelowania udaru. Opracowanie nowych metod leczenia udaru jest kluczowe dla dobra pacjentów i dla nowoczesnej medycyny. I takie badania wymagają zaawansowanej infrastruktury, technik obrazowania i badania, które wykonujemy dzisiaj tutaj, nie byłyby możliwe bez Centrum Medycyny Translacyjnej, które profesor Gajewski zorganizował.
W okresie dzisiejszej epidemii, przewidując kłopoty z, z ilością dostępnych respiratorów, zaproponowaliśmy wykorzystanie tego urządzenia do prowadzenia respiracji dwóch osób z zastosowaniem jednego respiratora. I dzięki uprzejmości pana profesora Gajewskiego i Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego mamy możliwość przetestowania zastosowania urządzenia Ventil w tego typu respiracji na modelu zwierzęcym, gdzie mamy możliwość pokazania na długotrwałym eksperymencie, że te zwierzęta mogą być utrzymane prawidłowo przy życiu i będą miały dobre warunki respiracji.
W medycynie tak już niestety jest, że zanim wprowadzi się do praktyki klinicznej jakiekolwiek urządzenie albo lek, to najpierw musi być przetestowane jego bezpieczeństwo w eksperymencie. W przypadku większych urządzeń, takich jak tutaj, który ma służyć wentylacji i ratowania ludzi w przebiegu niewydolności oddechowej, najpierw urządzenie, które spełnia warunki techniczne, musi być wypróbowane na modelu zwierzęcym. I tu mamy w tej chwili do czynienia z tego typu eksperymentem. Dopiero po tego typu wypróbowaniu urządzenia można rozpocząć trzecią fazę, fazę kliniczną i podłączanie tego typu urządzeń w przypadkach chorób, które wymagają wspomagania oddechowego.
Cieszę się, Że możemy w sposób jednoznaczny rozpocząć badania w zakresie COVID dziewiętnaście i to jest w pewnym sensie ukoronowanie naszego celu działania. Nasz ośrodek jest w tej chwili jednym z wiodących, jeśli nie najistotniejszym w zakresie medycyny translacyjnej, czyli przenoszenia wyników badań przeprowadzanych na zwierzętach na człowieka, czyli do terapii leczenia różnego rodzaju chorób i schorzeń, jakie występują u człowieka. I wierzę, że rezultaty tych badań będą służyły zarówno medycynie, jak i medycynie weterynaryjnej, będą służyły społeczeństwu, będą służyły nam wszystkim, zarówno w kraju, jak i za granicą.